Cześć, to jest kolejny odcinek z Minecrafta i w tym odcinku sobie gram znowu w Bedwarsy. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i pewnie nie wiecie y, dlaczego tak długo nie ma y, survivala, y, bo ja y, y, sobie y, tam y, diamenty y, kopię. Y, I no po prostu y, teraz specjalnie y, tam y, nie chcę was zanudzać kopaniem diamentów, y, więc y, nie nagrywam przez chwilę. A nieważne, pewnie i tak nie zrozumieliście nic z tego, co powiedziałem, bo nieważne. To było po prostu dziwne. Dobra, nie mam bloków. Bo gościu spadł, a ja po prostu idę szybko yy, grać, więc ty to jest tu. No znowu spadł. Co on robi? Okej, dobra, poczekajcie, muszę wyciszyć. Okej, jestem. Yy, I teraz yy, się buduję tam. I nie spadając, jak tamten gościu. Więc już jestem. I trzeba tam normalne dobudowanie zrobić. No nie, to się nie da. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak i tak. I teraz zrobić tak. No i jest idealnie. Okej. I tu szybko chodzę, kupuję sobie y, jeszcze raz, dwa. To, y, gdzie to? Tu. Okej, jeszcze tu odkładam. Dobra, y, muszę kupić jeszcze sobie wełny więcej, więc szybko muszę zbierać. Y, dużo, poczekajcie, wyciszę.
Okej, jestem. Okej, dobra, mam wełnę. Teraz odkładam y, to. I w sumie dobrym pomysłem byłoby pójście na środek. Y, właśnie idę na środek, albo dobra, pójdę rozwalić szarych. Co mi zaszkodzi? Szybko pyk, y, robię tak, tak, łóżko i szybko tutaj, poczekajcie, muszę y, wyciszyć. Y, Okej, dobra, już jestem. Poczekajcie, jeszcze raz muszę wyciszyć jednak. Okej, już jestem. Ja teraz szybko y, idę ogarnąć y, protection jakieś, więc pyk tu. Aha, dobra, tu zrobiłem tak. O, i teraz można normalnie sobie wchodzić. Y, biorę y, tutaj y, protection, biorę trapa, y, wezmę alarm, ok. I teraz y, ja idę na środek. Niech ten gościu się tam buduje. Albo dobra, wezmę sobie tutaj to. Tu mam y, to. Kupię to. Teraz mogę odłożyć i idę na... Albo... Dobra, idę chyba z, z nim. Albo nie. Nie wiem, czy tam iść. No nie, no akurat żelazny miecz kupiłem. No nie, i tu już są goście diamentowi. Dobra, ja idę na środek. Yy, poczekajcie, muszę wyciszyć. Okej, jestem już. Muszę sobie kupić wełnę. Yy, I idę na środek jak najszybciej. Więc szybko pyk. Poczekajcie, znowu muszę wyciszyć. Przepraszam was, ale...
Okej, już jestem. I teraz szybko, mam nadzieję... Nie, nie ma podwójnych. Ajajaj. Szybko tutaj yy, trzeba pozbierać yy, i zrobić zbrojkę diamentową. Więc yy, yy, sześć by się przydało. Ale są pojedyncze niestety emeraldy. Więc sześć nie nazbieram. Ale yy, w sumie... Yy, dobra, jeszcze poczekam tą chwilę na te kolejne emeraldy, jeszcze tylko tam piętnaście sekund i będą. Jeszcze tam kilka i będę miał już osiem emeraldów, więc fajnie. I w sumie nie wiem, czy zrobić zbrojkę, czy obsydian by się bardziej przydał. Dobra, ja idę bardziej na ryzyko, robię zbrojkę. Bo zbrojka też się na pewno przyda. Więc szybko jeszcze tu. Yy, jeszcze jeden tam. Ja tu się boję tak chodzić, tak skakać w sensie, bo chodzić się nie boję, ale się skakać boję. Yy, więc się dobuduję. I szybko, nie wiem, czy kupić teraz ten obsydian, czy zbrojkę. Chyba zbrojkę kupię. No, zbrojkę będzie najlepiej. Okej, robię kolejnego prota. Prota dwa, dwa. Robię już. Więc szybko do góry. I, dobra, gdybym spadł, to z tymi e, emeraldami i diamentami to byłoby niefajnie. Ale udało mi się przeżyć. Okej, tam walczą mój chyba gościu z teamu. I jeszcze z, niebie- z tymi, z zielonymi. No nie, z niebieskimi. Mam nadzieję, że się mu uda. Nie, nie uda. Tak, nie. Może się mu uda. A ja szybko tak i tak. Yy, to odkładam. Kupuję kolejnego prota. Yy, I w sumie dobrym pomysłem byłoby rozwalenie yy, teamu jakiegoś. Na przykład pomogę temu rozwalić niebieskich. Yy, więc szybko kupuję sobie lepszy kilo. Lepszy kilo, diamentowy sobie kupię. Yy, tu jeszcze siekierkę lepszą. Dobra, takie mogą być. Yy, T N T kupię.
Y, T N T pyk. I lecę tam do niego mu pomóc. Y, kupię... Nie, to mi się przyda. Kupię sobie jeszcze yy, niewidkę. Yy, ja myślałam, że tutaj strzelają albo coś, ale jednak nie. Kupię sobie niewidkę i idę tam do nich i mam nadzieję, że mi się uda. Szybko się muszę dobudować i mam nadzieję, że uda mi się ich rozwalić. Dobra, żyję. Dobra, wskakuję tu. Szybko. Dobra. Czy to mi się uda? Dobra. Udało mi się. Jest. Kolejny. No nie. Nie. Szybko, szybko idę go rozwalić. No nie, no już prawie. Jeszcze jeden raz. Jest, udało mi się. Cały team rozwalony, więc spoko. Już ich nie ma. Udało się. O dziwo. I w sumie zostali jeszcze tylko żółci i aqua. Więc teraz jest cel żółci i aqua w sumie. Yy, jejku, co ja tu buduję? Tutaj tak. Yy, teraz szybko tak, żeby nie spaść. Yy, nie, yy, co ja robię? To, dobra. I teraz szybko idę do aqua czy do żółtych? Chyba do żółtych, bo mi się wydaje, mi się wydawało, że oni tam tak koksili dość. Więc chyba pójdę do żółtych. Yy, kupię yy, w sumie sobie golemy. Golema, bo tylko na jednego mnie stać. Okej, fireballa mogę też kupić jakiegoś. Dobra. I jeszcze idę na środek po potki. Dobra, prawie spadłem. Yy, szybko potki muszę kupić. Najlepiej wszystkie trzy, cztery, tak, trzy, dobrze mówiłem. O, dobra. I szybko idę Dwa potki. Dobra. Dwa emeraldy. Jeszcze dwa. Okej, dobra, szybko. Idę tutaj. Są. I jeszcze w sumie y, fajnie by było kupić jeszcze jakiś mieczyk, diamentowy na przykład. Też, więc y, jeszcze to. Jeszcze y, tam muszę zebrać jedne emeraldy i będę miał y, wszystkie potki i mieczyk. Więc super. Wszystkie są. O nie, goni mnie. Uciekam, nie chcę stracić tego. Co? Nie, nie. Nie. Pomóż, Roy. Pomóż. Dobra, żyję, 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 uciekam. Ja. Przeżyłem. Wow. Dobra, udało mi się. <laughs> Nie wiedziałem, że przeżyję. Myślałem już, że na sto procent byłem pewien, że, że mi się nie uda, ale się udało. Yy, więc się cieszę. I teraz szybko robię tak, yy, odkładam to, tutaj biorę to, to odłożę w sumie yy, i yy, dobra, speed, dobra, dobra. Yy, tutaj sobie przełożę yy, to tak, wszystko sobie poukładam tu, ok. I idę do żółtych, czy do aqua lepiej, właśnie nie wiem do kogo. Yy, pójdę chyba nawet do yy, tych, do żółtych. Dobra, żółtych mam na celu, więc idę do żółtych. Dobra. I mam nadzieję, że uda mi się ich rozwalić. Szybko piję poty, tych, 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 tam i tam. I tam biegnę. Mam nadzieję, że mi się uda. Na szczęście oni mnie nie widzą. Okej. Jest. Jeden. Udało mi się. Nie, dobra, nie, nie, nie.
Dobra. O, ile ja mam diaksów, uciekam. Szybko kupię jeszcze jednego prota. Uciekam, uciekam. Nie mogę spaść. O nie, to tam jest. To szybko tam. Y, I może się uda. O nie! O, o. Proszę, nie. Wiedziałem, no nie! Rozwalił nam. Serio? Mam nadzieję, że mnie nie zabije, jak tam pójdę. Bo ja muszę kupić coś. Dobra, stawiam golema. Dobra, rozjechany. Przepraszam was za to pikanie, ale mi tu takie coś pika. Dobra, kupię sobie y, to, heala i tu mi w sumie nic już nie dał, y, więc no nic więcej ciekawego kupić nie mogę. Dobra, to odkładam, nie mieczyk wezmę. Idę po, na środek, idę na środek po te, po emeraldy, jeszcze raz kupię potki i idę rozwalić aqua. Szybko, mam nadzieję, że mi się uda, więc szybko idę yy, i no i może uda mi się. Jej. Dobra, może mój, mój, mój gościu z teamu coś zdziała, yy, bo ja już niestety się nie odrodzę. Dobra, gdzie on? Dobra, ja do niego tutaj idę. To jest ten. Okej, dobra. I on tutaj... Nie, dobra, przegra. No nie, nie udało się. Dobrze. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Prawie się udało wygrać. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!